Witam Państwa bardzo serdecznie. Kolejny raz w cyklu Co tam w polityce? Przypominam, że od pewnego czasu omawiam cztery podstawowe elementy do tego, aby orientować się w polityce, inaczej orientować się w tym, co dzieje się wokół nas, aby rozumieć fakty polityczne. Omawialiśmy już cztery z nich, cztery z tych faktów. Pierwsze to Biblia, drugi element to fakty, a nie fake newsy, trzeci to geopolityka, czwarty to historia. Dzisiaj w związku właśnie z geopolityką, z historią i z Biblią o Stanach Zjednoczonych Ameryki. Co łączy Polskę i Stany Zjednoczone Ameryki? Po pierwsze, historia. Tak się składa, a ja wyznaję zasadę, że w świecie nie ma przypadków, tylko w jaki sposób jest to bezpośrednio zaplanowane przez Boga, albo przynajmniej przez Boga dopuszczone. Otóż pierwszy rozbiór Polski miał miejsce w 1772 roku i niespełna 4 lata później, w 1776 roku, uczestnicy kongresu podpisują w Ameryce deklarację niepodległości wobec Wielkiej Brytanii. 4 lipca 76 roku, 1700 oczywiście. Ten fakt jest uznawany za początek Stanów Zjednoczonych Ameryki. Warto przypomnieć, że zasłużonymi Polakami, którzy walczyli i przyczynili się do powstania Stanów Zjednoczonych Ameryki, byli znani wcześniej w Polsce Kazimierz Pułaski i Tadeusz Kościuszko. Nie mówiąc o Polakach, którzy dotarli do Ameryki jako rzemieślnicy, pracowali tam już w XVII wieku, a dokładnie w 1620 roku, niemalże równocześnie z Brytyjczykami. Widzimy zatem, że niemalże dokładnie, kiedy upadała wielka Potężna Rzeczypospolita. Bóg na drugim końcu świata wzbudza nowe państwo, które kontynuuje dziedzictwo pierwszej Rzeczpospolitej, które podobnie jak pierwsza Rzeczpospolita chce szanować wolność człowieka. To wolność to jedno z podstawowych praw, jedna z podstawowych wartości, które pochodzą z Biblii, cechuje dobitnie pierwszą Rzeczpospolitą i Stany Zjednoczone Ameryki jak żadne państwo na świecie. To w czasach pierwszej Rzeczpospolitej właśnie do Polski uciekali wszyscy uciskani i prześladowani, zwłaszcza z Europy. Dlatego między innymi Żydzi, którzy najbardziej poza prześladowaniami religijnymi, skutkami wojen religijnych, to oni, Żydzi, najbardziej byli prześladowani, szykanowani. Oni zawsze mogli liczyć na otwarte przyjęcie, na życzliwe przyjęcie w Rzeczypospolitej. Później, kiedy pierwsza Rzeczpospolita upadła, takim krajem schronienia stały się Stany Zjednoczone Ameryki. Następnym takim elementem, który łączy pierwszą Rzeczpospolitą i USA, jest niewątpliwie Biblia. To właśnie uznanie Boga, który objawił się w Biblii, było decydującym czynnikiem kształtującym mentalność, kulturę, cywilizację pierwszej Rzeczypospolitej. Dlatego to poszanowanie wolności osobistej człowieka, wolności słowa, wolności wyznania w Rzeczypospolitej zupełnie inne, na innym poziomie, zdecydowanie wyżej postawione niż w Europie Zachodniej. Dzięki Biblii. To traktowanie człowieka jako osobę, która została stworzona na obraz i podobieństwo Boga, jako osoba duchowa, rozumna i wolna właśnie. Z tych fundamentów wynikał cały porządek społeczny, prawo, kultura, gospodarka, wspólne wartości, o których już wspomniałem.
Z dorobku pierwszej Rzeczpospolitej, rozwiniętego i kontynuowanego przez USA w sposób najpełniejszy, zrodziła się w swoim zrębie, zarysie cywilizacja Zachodu. Powtarzam, w sposób najpełniejszy, bo znaczny wkład w kształtowanie cywilizacji zachodniej miała oczywiście reformacja. Cywilizacja Zachodu, czyli można umownie powiedzieć świat, jaki dotychczas znaliśmy. Jaki znaliśmy, ponieważ niestety na naszych oczach dzisiaj ta cywilizacja jest w śmiertelnym zagrożeniu. Jest atakowana ze wszech stron. Długo by na ten temat mówić. Następnym elementem, który łączy Stany Zjednoczone i Polskę, jest Polonia oczywiście. Największa na świecie w Ameryce Północnej. Oblicza się, szacuje się, że Polaków czy też Amerykanów polskiego pochodzenia w Stanach Zjednoczonych jest od 10 do 20 milionów. Kolejnym takim konkretnym elementem, które połączyło Polaków i Amerykanów, to jest wsparcie ze strony Amerykanów w większości sytuacji, kiedy jako Polacy tego potrzebowaliśmy. Nie zawsze, bo na przykład w 1939 roku i w czasie II wojny światowej, czy też tuż po II wojnie światowej, kiedy przywództwo amerykańskie w opcji liberalno-lewicowej, można by określić, niestety nie udzieliło, nie ujęło się wystarczająco za sprawą polską, także zostaliśmy oddani w niewolę Sowietów. Znaleźliśmy się w bloku wschodnim. Ale poza tym pamiętam osobiście na przykład w latach 80. na rekolekcjach oazowych, kiedy w Polsce wszystkiego brakowało, dostawaliśmy pomoc żywnościową, między innymi z Ameryki. Pamiętam i widzowie zapewne niektórzy pamiętają te czasy, taki charakterystyczny żółty ser, który był wszechobecny.
Pomoc ze strony Amerykanów nadchodziła w trakcie zaborów, w czasie powstań. Amerykanie udzielili nam pomocy, kiedy Polska się odradzała w 1918 roku, kiedy odzyskiwaliśmy niepodległość w 1920 roku. No i po części w czasie II wojny światowej, a również to, o czym wspomniałem, na różny sposób, różnoraki sposób w czasie później szarego komunizmu po II wojnie światowej. No, różnie przypadki, różne wydarzenia są różnie oceniane, ale to, że pułkownik Ludowego Wojska Polskiego Ryszard Kukliński, patriota, mógł zwrócić się do rządu Stanów Zjednoczonych i przekazać newralgiczne informacje na temat zagrożenia Zachodu, w tym również Polski, było efektem naturalnego, po prostu historycznego zaufania Polaków do Amerykanów. Ono w tamtym momencie zaowocowało współpracą wywiadowczą, co było niewątpliwie z korzyścią dla Polski, dla całego Zachodu, oczywiście na czele ze Stanami Zjednoczonymi. Wiem, że niektórzy uważają to za wydarzenie kontrowersyjne, jednak z punktu widzenia niepodległościowców, z punktu widzenia żołnierzy wyklętych, którzy marzyli o pomocy amerykańskiej, żeby pokonać ekspansyjny, inwazyjnych Sowietów, no to to wydarzenie jest jednoznaczne. Ryszard Kukliński jest nie zdrajcą, ale bohaterem. Konkluzja, wnioski, jakie możemy wyciągnąć z tych wydarzeń, z sfery historii, sytuacji geopolitycznej, bo jakby nie było do dzisiaj, USA są największą potęgą pod każdym względem na świecie. No i biorąc pod uwagę wspólny fundament biblijny, USA są po prostu naturalnym, pierwszorzędnym partnerem Polski. I tego należałoby się trzymać w realiach politycznych i gospodarczych. I odwrotnie. Musimy wyraźnie sobie powiedzieć, W imię prawdy i realiów geopolitycznych tym partnerem naturalnym Polski nie jest Chińska Republika Ludowa. Przynajmniej zapewne nie będzie, dopóki to państwo będzie komunistyczne, ponieważ komunizm z samej swojej natury jest ekspansyjny i nie jest obojętne, z kim Polska będzie współpracowała. I nie jest obojętną rzeczą, czyje wojska wejdą do Polski. Ponieważ w Polsce już są nieliczne wojska amerykańskie, ale gdyby weszły wojska chińskie, to jest wielka prawdopodobność granicząca z pewnością, że one nigdy nie wyjdą. Chiny komunistyczne nie są naturalnym partnerem strategicznym Polski, mimo iż prezydent Bronisław Komorowski podpisał z prezydentem Chin porozumienie wszechstronne. A niestety prezydent Andrzej Duda podniósł to porozumienie do rangi wszechstronnego, wszechstronne partnerstwo strategiczne z komunistycznymi Chinami. W świetle przedstawionych faktów i tych wymiarów tego, co łączy Stany Zjednoczone i Polskę, historia, kultura, geopolityka, wspólny fundament biblijny, widzimy, że jest to sztuczny akt polityczny. Mam na myśli to porozumienie z Chinami. Po co to wszystko? Po co w ogóle partnerstwo? Prawda jest taka, że Polska, już to wielokrotnie mówiłem, kiedyś była potężnym krajem, największym w Europie. Później niestety upadliśmy na skutek naszych własnych grzechów. Jest to przede wszystkim nasza własna odpowiedzialność. Dzisiaj jesteśmy słabym państwem średniej wielkości w Europie, który właściwie walczy o przetrwanie w obecnych realiach geopolitycznych, wciąż pomiędzy, jakby nie było, dużą Rosją i znowu mocnymi Niemcami. Wciąż od przynajmniej 700 lat w tym samym układzie.
Potrzebujemy po prostu wsparcia. Potrzebujemy najzwyczajniej w świecie strategicznego partnerstwa. Wszystko jednak, nic nie jest dane na zawsze. Wszystko zmienia się w polityce, a przede wszystkim w geopolityce. Tym celem nadrzędnym jest oczywiście samodzielność Polski. W jaki sposób może się to stać i czemu ma służyć nasze partnerstwo ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki, ewentualnie również z Izraelem, bo to również jest naturalny komponent tego układu. O tym następnym razem. Jak zwykle zapraszam na moje kanały na YouTubie, na Facebooku, Były ksiądz Jerzy, czy też Kościelna Alternatywa, tudzież Jerzy Pawłowski. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia.